Wydałem dziewięćset złotych na osuszacz powietrza z nadzieją, że pomoże mi on rozwiązać największy zimowy problem. A chodzi o suszenie ubrań w mieszkaniu. Do tej pory suszenie jednego prania trwało u mnie ponad dobę. W tym czasie wilgotność powietrza utrzymywała się na zdecydowanie zbyt wysokim poziomie, na oknach skraplała się ogromna ilość wody, a w dłuższej perspektywie czasu mogło to doprowadzić do rozwoju pleśni. Można więc powiedzieć, że sytuacja zmusiła mnie do zakupu takiego urządzenia i szczerze nie żałuję. Odkąd go posiadam, każde pranie zamykam w łazience razem z osuszaczem, który to niemal dosłownie wyciąga wodę z ubrań. Ponadto ustawiam go pod takim kątem, aby wylatujące z boku ciepłe powietrze przewiewało przez suszarkę, co dodatkowo wspomaga suszenie. Tym sposobem cała partia ubrań sucha jest już po kilku godzinach, a w pozostałych pomieszczeniach wilgotność utrzymuje się poniżej sześćdziesięciu procent, no i woda nie spływa tak po oknach i nie zalewa parapetów w nocy. Oczywiście czasem mimo wszystko zdarza się przekroczyć sześćdziesiąt procent, ale już głównie w takich sytuacjach jak gotowanie czy suszenie długich włosów mojej dziewczyny i wtedy po prostu wystarczy dobrze przewietrzyć mieszkanie, aby rozwiązać problem i nie trzeba odpalać osuszacza, dzięki czemu oszczędzamy energię. A osuszacz, który kupiłem, to Fersk Torr dwadzieścia. Jeżeli chcecie, abym powiedział o nim więcej, o jego wadach, zaletach, to dajcie znać w komentarzach.